Konnichiwa, dziś witam się z Wami w języku japońskim, dlatego że pokażę Wam, jak przygotować idealny ryż do sushi. Jeśli chodzi o ryż, to on w Japonii jest bardzo popularny, jedzony jest niemalże do każdego posiłku. Dziś ryż to taka podstawa w Japonii, ale jeszcze do XVIII wieku nie wszyscy Japończycy mieli okazję jeść ryż na co dzień. Ryż do sushi od takiego zwykłego ryżu wykorzystywanego w większości japońskich przepisów różni się jedynie tym, że polewa się go dodatkowo zaprawą. Jeśli macie do czynienia z jakimś przepisem japońskim czy koreańskim, jest tam mowa o ryżu, to najczęściej chodzi o ryż, który u nas sprzedawany jest jako ryż do sushi. Jeśli chodzi o odmiany ryżu, to w Japonii jest ich około 300 rodzajów. Japończycy mają swoje ulubione marki, mają swoje ulubione regiony, z których ryż pochodzi. Sprzedawany w Polsce ryż do sushi najczęściej nie pochodzi z Japonii. Najpopularniejszą odmianą japońskiego ryżu jest Koshihikari, czyli po prostu światło Koshi. Światło Koshi, czyli historycznej prowincji Japonii. Koshihikari najpopularniejszy jest w Japonii, ale również poza Japonią. Produkowany jest również w Stanach Zjednoczonych. W Polsce najczęściej kupicie inne odmiany ryżu. Będzie to często ryż, który będzie albo krótko, albo średnioziarnisty. W Japonii ryż krótkoziarnisty jest zdecydowanie najbardziej popularny, ale taki średnioziarnisty ryż do sushi również sprawdzi się dobrze do japońskich potraw. Istotne jest jednak to, abyście nie wykorzystywali popularnego w Polsce ryżu długoziarnistego. Taki ryż najczęściej wykorzystywany jest w kuchni chińskiej albo indyjskiej, ale nie nadaje się do większości japońskich dań. Dlatego jeśli wy będziecie chcieli coś japońskiego przyrządzić, to wybierzcie po prostu ryż do sushi i powinno być dobrze. Przygotowanie ryżu jest stosunkowo proste, ale trzeba pamiętać o kilku szczegółach, aby ten ryż był idealny. Ja pokażę Wam dziś dwie metody ugotowania ryżu. Do pierwszej z nich wykorzystam ryżowar, do drugiej wykorzystam taki zwykły garnek, ale jeśli chcielibyście ryż przygotować w taki tradycyjny japoński sposób, to wtedy możecie wykorzystać gliniany garnek donabe. Ja donabe dziś ze sobą nie mam, ale przygotowanie w nim ryżu jest podobne do tego przygotowania w garnku. Ja najbardziej lubię przygotowywać ryż w ryżowarze, jest to najszybsze, najwygodniejsze i najmniej problemowe. Jeśli nie macie ryżowaru, a zastanawiacie się nad tym, aby ryżowar kupić, to ja bardzo, bardzo polecam taki zakup. Niezależnie od tego, którą metodę przygotowania ryżu wybierzecie, będziecie potrzebować do przygotowania tego ryżu również miski. Miska posłuży nam do tego, aby ryż wypłukać. Potrzebne również będzie coś do odmierzenia odpowiednich proporcji ryżu oraz wody. Jeśli chodzi o te proporcje, to według mnie najlepiej nie odmierzać ich wagowo, a objętościowo. Dlatego świetnie sprawdzi się tutaj taka zwykła szklanka. Jeśli chodzi o ryż do sushi, to tak jak wspominałem wcześniej, on wymaga jeszcze zaprawy i wymieszania tej zaprawy z ryżem. Do tego celu najlepiej posłużyć się jakąś łyżeczką. Może to być taka łyżeczka plastikowa do sushi, może to być łyżeczka bambusowa, drewniana, mogą to być jakieś łyżeczki plastikowe. Jeśli chodzi o to, w czym będziemy mieszać ryż, to możecie wykorzystać sushi oke, czyli taką drewnianą miseczkę. Moje sushi oke ma około 30 cm, jest to takie sushi oke domowe, ale w restauracjach wykorzystywane są takie wielkie miski, które mają czasem nawet metr średnicy. Sushi oke, nazywane inaczej hangiri, najczęściej produkowane jest z cyprysika japońskiego. Jeśli jednak takiej drewnianej miski nie macie, nie musicie się martwić. Ja zanim sobie sushi oke kupiłem, wykorzystywałem po prostu takie szklane naczynie żaroodporne i w zupełności takie coś dawało radę, więc dla chcącego nic trudnego.
I w tym momencie możemy przejść już chyba do przygotowania ryżu. Przygotowanie ryżu rozpoczynamy od jego odmierzenia. Jeśli chodzi o proporcje wody oraz ryżu, to złota japońska zasada mówi o tym, że proporcje powinny wynosić 1 do 1. Ta proporcja może ulec pewnym zmianom w zależności od tego, jaki gatunek ryżu wykorzystujecie oraz tego, w jaki sposób będziecie go gotować. Ja polecam wykorzystywać proporcję jedną część ryżu na 1 i 1/10 części wody, jeśli będziecie robić to w garnku, a jeśli będziecie robić to w ryżowarze, to jedna część ryżu na 1 i 2/10 części wody. Z tą proporcją możecie sobie lekko eksperymentować, tak aby dobrać ją idealnie do sposobu przygotowania przez Was ryżu, do tego, w jaki sposób będziecie go gotować oraz tego, z jakiego dokładnie ryżu korzystacie. Uważajcie jednak na to, co napisane jest niekiedy na opakowaniach ryżu, szczególnie w Polsce i w Europie Zachodniej czy w Stanach. Te proporcje są często zaburzone i podawana jest proporcja jednej części ryżu do półtorej części wody. Tej wody w takim wypadku będzie zdecydowanie za dużo. W tym momencie dwie szklanki ryżu przerzucam sobie do swojej miski. Taka szklanka to około 200 gramów suchego ryżu. Pamiętajcie, że po ugotowaniu zwiększy on swoją wagę mniej więcej dwukrotnie, a podczas gotowania zwiększy swoją objętość nawet trzykrotnie. Dlatego istotne jest to, aby nie wykorzystywać zbyt dużo ryżu w małym naczyniu, ponieważ po prostu może się tam nie zmieścić. W tym momencie ryż przesypuję sobie do miseczki i teraz ryż powinniśmy porządnie wypłukać. Robimy to po to, aby pozbyć się nadmiaru skrobi, która na ryżu się znajduje. Ja najczęściej robię to gdzieś w okolicach kranu, ale teraz wleję tutaj wodę, abyście mogli zobaczyć, jak ta woda szybko zmieni kolor. Będzie za chwilę bardzo podobna do mleka. Jeśli chodzi o nalewanie wody, to ja zazwyczaj robię to tak, aby strumień wody nie uderzał w moje ziarenka ryżu. Leję ten strumień wody tutaj gdzieś na bok miski. Następnie dłoń składam sobie mniej więcej w taki kształt, a następnie takim okrężnym ruchem mieszam to wszystko kilkanaście razy. Wodę wylewam, wlewam nową wodę, powtarzam ten proces do momentu, aż moja woda zacznie być taka fajna i przezroczysta. A teraz popatrzcie, jak szybko woda zmieni swój kolor, stanie się taka mętna, gdy tylko wleję ją do ryżu. Ryż bardzo łatwo chłonie wodę, dlatego niezwykle istotne jest to, aby wodę podczas pierwszego płukania jak najszybciej z ryżu usunąć. Podczas kolejnych prób nie musicie tej wody usuwać już tak szybko, ale w przypadku pierwszego płukania bardzo istotne jest to, aby wody pozbyć się jak najszybciej. Po około 5 razach woda, którą wlewam do ryżu, jest już teraz zupełnie inna niż ta woda, którą wlewałem na początku. Woda jest przezroczysta, nie zmienia swojego koloru i to znak, że to płukanie możemy zakończyć. Ten ryż zamierzam przyrządzić w ryżowarze. W tym momencie mogę sobie go już odsączyć na sitku, a w międzyczasie przejść do przygotowania ryżu, który będę gotował w garnku. Wcześniej chcę Wam pokazać jeszcze jednak, jak istotne jest to, aby podczas czyszczenia ryżu, podczas jego płukania nie wykorzystywać do tego celu zbyt dużej siły i nie miażdżyć ziarenek ryżu. Teraz wezmę sobie kilka takich całych ziarenek ryżu Jak widzicie, nie mam tutaj takich żadnych małych fragmentów i teraz, kiedy potrę o siebie dłonie, te ziarenka zaczną się miażdżyć i zobaczycie, że za chwilę będę miał to wszystko zanieczyszczone. I w tym momencie na moich dłoniach znajduje się bardzo dużo takich drobinek ryżu, które w normalnym wypadku zanieczyszczałyby nam wodę, dlatego podczas płukania uważajcie, żeby nie wykorzystywać dużej siły i aby tych ziarenek ryżu nie miażdżyć. Druga z technik płukania ryżu jest podobna, polega jednak na wykorzystaniu sitka. Ryż wsypujecie do takiego sitka, następnie wlewacie wodę, wszystko mieszacie. Ziarenka ryżu pocierają się w takim wypadku nie tylko same o siebie, ale również o metalowe elementy sitka, ścierając się w ten sposób nieco bardziej. W tej drugiej metodzie musicie być trochę bardziej delikatni, tak aby ziarenek ryżu nie zmiażdżyć. Po około 10 minutach, gdy ryż nieco obciekł już z wody, możecie przerzucić go do naczynia, w którym będziecie go gotować i w tym momencie powinniśmy zalać go odpowiednią ilością wody i moczyć przez co najmniej 30 minut. Jest to bardzo ważne, to zmieni nieco wygląd oraz strukturę ryżu. Jeśli chodzi o ilość wody, to tak jak wspominałem, musicie ją dobrać indywidualnie, ale będą to wartości prawdopodobnie od jednej części ryżu na jedną część wody do maksymalnie jednej części ryżu na 1,2 części wody. Ja w przypadku garnka wykorzystuję proporcję mniej więcej jedna część ryżu na 1,1 części wody, a w przypadku ryżowaru jedną część ryżu na 1,2 części wody. Ryż powinien namaczać się w wodzie, w której będzie się gotował co najmniej 30 minut, ale można namaczać go nawet całą noc. Jest to niezwykle istotny proces w przygotowaniu ryżu, dlatego nie pomijajcie go. A ja w międzyczasie mogę zająć się przygotowaniem zaprawy do ryżu do sushi. Jeśli chodzi o tą zaprawę, to jest ona wykorzystywana tylko do sushi albo do jakichś konkretnych dań, takich jak na przykład hawajskie pokebowle. Jeśli nie widzieliście jeszcze odcinka dotyczącego pokebowli, czyli takiego połączenia kuchni amerykańskiej, hawajskiej i japońskiej, to gdzieś tam pokażę się link, zachęcam do tego, aby go obejrzeć. Oczywiście takiej zaprawy nie stosuje się do większości japońskich dań. Ryż przyprawia się w zależności od dania. Często posypywany jest on furikake, czyli taką specjalną przyprawą do ryżu. Taką przyprawę możecie kupić sobie w takich saszetkach gotową, możecie przygotować ją również sami. Istnieje wiele wersji furikake, a w tym momencie zajmę się już zaprawą do ryżu, do sushi. Aby taką zaprawę przygotować, będziecie potrzebować tylko octu ryżowego, cukru trzcinowego. Możecie ten cukier zastąpić zwykłym białym cukrem, albo nawet ksylitolem, albo jakimś innym słodzikiem oraz soli. Aby przygotować zaprawę, wystarczy po prostu cukier oraz sól rozpuścić w occie. Aby łatwiej się to wszystko rozpuszczało, możecie ocet sobie podgrzać, ale nie musicie tego robić.
Zaprawa początkowo może wydawać Wam się nieco mętna, ale jeśli wszystkie składniki się ze sobą połączą i zostawicie ją na chwilę, to po chwili stanie się taka fajna i klarowna. I w tym momencie, kiedy mój ryż namaczał się już ponad pół godziny, mogę przejść do jego gotowania. Wcześniej chcę Wam pokazać jednak, jak to namaczanie ten ryż zmieniło. Zobaczcie, jak te ziarenka ryżu zmieniły swój kolor. W tym momencie są takie śnieżno-białe. Wyglądają zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy zalewaliśmy je wodą. I w tym momencie możemy garnek przykryć. Jeśli ryż będziecie gotować w ryżowarze, to nie ma tutaj nic prostszego. Wystarczy nacisnąć przycisk odpowiedzialny za gotowanie, poczekać, aż ryżowar ugotuje ryż i się wyłączy, a następnie pozostawić jeszcze na około 20 minut w pozycji utrzymującej ciepło. Wtedy ten ryż sobie tak fajnie dojdzie i będzie idealny. Jeśli będziecie ryż gotować w garnku, to powinniście rozpocząć gotowanie od najwyższej mocy kuchenki. Gdy tylko woda zacznie się gotować, cały czas nie podnosząc pokrywki, powinniście moc zredukować do prawie minimalnej i pozwolić ryżowi gotować się przez kolejne 15 minut. Po 15 minutach ściągacie go sobie z kuchenki i pozostawiacie na kolejne 15 minut, aby sobie doszedł i wtedy ryż będzie idealny. W tym momencie ryż, który gotowałem w ryżowarze, jest już gotowy, a ryż, który gotowałem w garnku, odpoczął sobie przez 15 minut. I teraz mogę podnieść pokrywkę, a następnie delikatnie za pomocą łopatki wymieszać ten ryż, tak aby jeszcze te ziarenka, które nie są dostatecznie wilgotne, nabrały wilgoci od pozostałych ziarenek i pozostawić to pod przykryciem na kolejne 5 minut. Do wymieszania ryżu do sushi z zaprawą będziecie potrzebować naczynia. Możecie wykorzystać tradycyjną sushi okę, ale możecie wykorzystać również na przykład takie naczynie żaroodporne. Jeśli będziecie wykorzystywać sushi okę, to powinniście je wcześniej bardzo mocno zwilżyć. Zależy nam na tym, aby naczynie było wilgotne, dlatego że jeśli teraz przesypalibyśmy tutaj ryż, to w momencie, kiedy to wszystko jest suche, ten ryż by nam się tutaj poprzyklejał, szybko wyciągnąłby całą wilgoć z ryżu. Dlatego w tym momencie wkładam to pod kran i bardzo solidnie moczę. Sushi oke jest już zwilżone. W międzyczasie zwilżyłem sobie również szmatkę, którą będę to wszystko przykrywał tak, aby ryż nieco wystygł. I w tym momencie, kiedy ryż spędził w garnku kolejne 5 minut, mogę przerzucić go tutaj do miseczki, a następnie wymieszać z zaprawą. Mi do dna garnka nie poprzyczepiały się żadne ziarenka ryżu, ale jeśli zdarzyłoby się tak, że na dole mielibyście taki lekko przypalony ryż, to wtedy oczywiście nie wygrzebujecie go, zostawiacie go sobie w garnku. U mnie wszystko jest idealnie i w tym momencie mogę wymieszać ryż z zaprawą. Jeśli chodzi o mieszanie ryżu, to staramy się to robić w taki sposób, aby ziarenek nie zgniatać. Jeśli podobnie jak ja będziecie mieć łopatkę, robicie to w taki sposób ciachając. Jeśli chodzi o wylewanie zaprawy, to wylewajcie ją stopniowo. Rozpoczynam od mniej więcej połowy zaprawy, następnie wszystko sobie dokładnie mieszam. Wylewam pozostałą połowę zaprawy, znów mieszam i na koniec wylewam pozostałą zaprawę, mieszam ostatni raz.
Do sushi nie powinniśmy wykorzystywać takiego gorącego ryżu, ponieważ sprawiłby on, że nasze nori stałyby się takie gumowate i sushi nie byłoby zbyt dobre. Taki ryż więc powinniśmy przykryć sobie ściereczką i pozwolić mu ostygnąć. Możecie po 15 minutach go jeszcze dodatkowo przemieszać. Jeśli chodzi o czas stygnięcia, to będzie on zależał od tego, jakie macie naczynie i jak dużo będziecie w nim mieć ryżu. W miejscach, w których sushi jest przygotowywane, najczęściej ryż znajduje się właśnie w takich miseczkach i pod ściereczką czeka na moment, kiedy będzie należało go wykorzystać. Wtedy po prostu tą ściereczkę się odchyla, bierze się odpowiednią ilość ryżu, następnie się to zamyka i taki ryż sobie może leżeć. Oczywiście jeśli chodzi o ryż, to powinien on być świeży, ale nie może być gorący. Mam nadzieję, że wiedza, którą chciałem przekazać Wam w tym odcinku, okaże się dla Was przydatna. Dzięki temu odcinkowi Wasze sushi będzie lepsze. Zresztą jeśli chodzi o sushi, to ja zamierzam przygotować odcinki zarówno dotyczące takiego sushi japońskiego, jak i sushi międzynarodowego czy amerykańskiego. A już niedługo będziecie mieli okazję zobaczyć również przepis na słynne japońskie onigiri, czyli takie ryżowe trójkąty. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał i chcielibyście więcej odcinków dotyczących kuchni japońskiej czy koreańskiej, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli możecie, to zostawcie również jakiś komentarz, bo to pomaga w rozwoju kanału. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!